O, to jest sytuacja, o której bardzo dużo ludzi mówi i nie wiem, czy film, który się ujawni, nie, bo jest film ogólnie, gdzie ktoś nagrał, uderzyłeś jakiegoś
Okej.
A, ja mam ten film,
ziomalka.
Okej.
faktycznie. A dlaczego ty go uderzyłeś?
O co w tym chodzi?
Bo tu jakiś młody chłopak stał, coś do ciebie krzyknął?
Znaczy, myślałem, że usunąłem tym dzieciakom te filmy. Nie, słuchajcie, powiem wam, jaka była piłka.
Odzyskali po prostu.
Przyjechałem pod galę tutaj, tak, na face to face. Przyjechałem po moje znajome. Weszliśmy, chcieliśmy wejść, wiesz, wchodziły do auta, żebyśmy podjechali pod inne wejście. I jakiś chłopak, nie wiem ile on ma lat, 17 miał, mówi, ty co ty, bierzesz je, żeby je ruchać? Ja mówię, słucham? Mówi, ruchać je zaraz będziesz? Ja mówię, chodź, to cię wyrucham. Podchodzi taki na kozaku, mówi i podchodzi wykozaczony, patrzy na mnie i co? Ja mówię, dobra, weź spierdalaj, mówię, nie będę, wiesz, z tobą w stylu dyskutował. On, to ty wypierdalaj. Wstałem po prostu i zajebałem mu liścia, no i tyle. I powiem szczerze, zrobiłbym to kurwa jeszcze raz.
Ty, ale tak się...
Nie fajnie, że to wyszło, bo myślałem, że usunąłem to wszystkim tam tym dzieciakom, co to nagrywali. Nie chciałem też o tym gadać, ale po prostu szczerze powiem, jakby to do mnie tylko powiedział, to bym się wiecie, wyjebał na to, ale do moich koleżanek mówi, że co, szczególnie, że to są dziewczyny, które mają chłopaka, jedna to jest dziewczyna Hellfielda.
Okej.
Czyli on obraził twoje koleżanki, tak?
Tak, powiedział, wiesz, że idziesz, nie wiem, czy powiedział, nie powiedział,
Ale ty mu bardzo, bardzo mocno uderzyłeś, a to jakiś młody chłopak.
liścia dostał, takiego kontrolnego, ojcowskiego.
No, a co jest ogólnie, bo ty i Kacper jesteście przyjaciółmi, nie? <laughs> Pamiętam, kurwa, jak dzisiaj ktoś mu krzyknął wypierdalaj z Gliwic, <laughs> a ten też ci powiedział wypierdalaj i obaj wyjebaliście mu chyba liścia.
No a mi powiedział spierdalaj z Gliwic, kurwa. Ej, to faktycznie. No tak, no nie wiem, no ja jestem takim gościem, po prostu nie lubię.
Klątwa Gliwic, stary, WCA.
Klątwa Gliwic, kurwa. No dobra, to co, biorę mandżur i wypierdalam z Gliwic.
<laughs> Dobrze.
Ale śmiesznie, że tam w ogóle... Skąd wy to wiecie w ogóle? Byłeś przy tym? To tobie zajebałem? A. Dobrze zrobiłem? No to dobrze. Dobrze. To dobra, bo myślałem, że hejtuję się git.